Chciałbym zaprosić Państwa do szkolenia, które pomyśleliśmy jako wprowadzenie do neurodydaktyki. Wykorzystujemy wiedzę z zakresu neurobiologii, szczególnie tej najbardziej nowoczesnej, do wyjaśnienia zjawisk związanych z dydaktyką, z wychowaniem, z kształceniem, z relacjami między młodymi ludźmi a ich opiekunami, ich nauczycielami. Zajmiemy się budową układu nerwowego, przyjrzymy się tym aspektom budowy zarówno makroskopowej, jak i mikroskopowej, które mogą nam się przydać. Przyjrzymy się też granicom możliwości interpretacyjnych neurodydaktyki jako takiej, bo często przekraczając je tworzymy neuromity edukacyjne, które mogą nam bardziej przeszkodzić niż pomóc. Przyjrzymy się też rozwojowi ośrodkowego układu nerwowego. Mózgi ludzi w różnym wieku zbudowane są i pracują na nieco innych zasadach. To powoduje, że widzimy świat odmiennie. Generuje to oczywiście najczęściej nieporozumienia w szkołach i domach. Przyjrzymy się naszemu życiu społecznemu, temu wszystkiemu, co dało nam przewagę w dostosowaniu łącznym nad innymi gatunkami. Mechanizmy lustrzane, język, również w kontekście tego, w jaki sposób ten język wykorzystujemy wobec swoich podopiecznych, wobec swoich dzieci, swoich wychowanków. Interesować nas będzie także pamięć, bardzo szeroko, od śladu pamięciowego, który tworzy reprezentację w sieci neuronowej naszych mózgów, poprzez rodzaje pamięci, sposób ich wykorzystywania i wzajemne relacje pomiędzy nimi, aż po pamięć roboczą, która stanowi nasze tu i teraz, jeśli chodzi o kwestie neurobiologiczne. I wreszcie w końcowych etapach szkolenia przyjrzymy się naszej kulturze jako systemowi adaptatywnemu. Będziemy mówić o memach, o memetyce, o memotypach, o autorytetach, które powstają dzięki selekcji informacji kulturowej i dzięki ocenie. Będziemy też zwracać uwagę na to, jak to się dzieje, że te autorytety tracimy i jak postępować, kiedy przestajemy mieć wpływ na młodego człowieka. Zapraszam Państwa serdecznie na wprowadzenie do neurodydaktyki.